Dzień dobry, jest już przed ósmą. Ja z kubkiem porannej kawy w kubeczku najlepszej na świecie grupy Campingi w Europie. Dzisiaj chciałam Was zabrać na naszą parcelę na kempingu Bijar. Jesteśmy bowiem na kolejnym kempingu z sieci kempingi Cres and Lošinj, który to znajduje się na styku wyspy Cres i wyspy Lošinj właśnie. Kemping Bijar jest mniejszy niż kemping Slatina, na którym byliśmy przez ostatnie kilka dni i, i zdecydowanie mniejszy od kempingu Cikat, na który pojedziemy w niedzielę. Więc taki zupełnie inny rodzaj kempingu, spokojny, cichy, bez żadnych większych atrakcji typu baseny czy jakieś super, hiper wyczesane boiska. Bardziej parcele, piękne plaże, niewielkie boisko dla młodzieży, więc wszystko to Wam pokażę w kolejnych wejściach z kempingu Bijar. Dziś natomiast zabieram Was na naszą parcelę. Przy okazji chciałam przypomnieć, że trwa konkurs Kolorowe kredki Zatonino. Dziś już czwarty post zostanie opublikowany na Globetrotterku. Do obstawienia pięć kolorów kredek. Trzymam za Was kciuki, ponieważ osoby, które zdobędą najwięcej punktów we wszystkich pięciu postach konkursowych, otrzymają od nas gadżety Zaton Holiday Resort. A tymczasem odwracam kamerkę i zapraszam na naszą parcelę. Mamy auto. Tutaj mamy naszą kempingową budkę i moje biuro, już komputer naszykowany. Tu zmieściła nam się przyczepa. Pod drzewem chłopaki rozbiły sobie namiot. A taki mamy widok z naszej parceli. Morze mamy na wyciągnięcie ręki. Szczególnie pięknie jest tutaj wieczorami, kiedy słońce zachodzi. Widok jest niesamowity. Przypominam o naszej zabawie widok z kempingowego okna. Jak macie fajne albo niefajne widoczki z kempingowego okna, to wrzucajcie nam zdjęcia na grupę Kempingi w Europie na Facebooku oczywiście. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że ta parcela ma przyłącze do prądu i do wody. I tak ona wygląda. A ponieważ ósma wybija za kilka minut, to ja się z Wami żegnam. Idę do pracy, życzę Wam cudownego dnia i jesteśmy w kontakcie.